Chcesz zamoczyć? Nic prostszego. Dip Pychotek jest od tego.
Siemaneczko, dzisiaj trochę takie spontaniczne wyciskanie, bo ja, jak wiecie, jeszcze nie wyciskam, znaczy staram się. Tomek w sobotę ma sprawdzian przed mistrzostwami czego?
Europy, Europy.
Mistrzostwami wyciskania ropy. Ropy? Eur- a Europy. Europy. Sprawdzian będzie u mnie w Skoczowie. No i że jako tako my nie wyciskamy, a że Tomeczek jest świeży, to postanowiliśmy, że zrobimy dzisiaj na nim eksperyment. No bo test, test, dokładnie test, bo no jak już się kto ma się rozjebać, no to niech się, lepiej niech się rozjebie młody organizm, który się szybko zregeneruje, tak? No zgadzamy się, tak?
Tak jest.
Tak, no właśnie, zgadzamy się, dokładnie. Także dzisiaj wypróbujemy sprzęt do wyciskania, który nie jest monsterem, nie jest slingshotem, nie jest katapultą fińską z metala, jest y, ruską turbiną, czyli czymś, w czym ludzie wyciskają grubo powyżej czterystu kilogramów, mając R A F dwieście. Wczor- ruskim turanabolem. Wczoraj Anto, Anton Begalko, który miał w potrójnej koszuli wynik czterysta dwadzieścia, w ruskiej turbinie wycisnął czterysta sześćdziesiąt. Tutaj macie odpowiedź, o ile łatwiejsze są właśnie takie proce od samej koszuli. Także zobaczymy, co dzisiaj Tomkowi wyjdzie albo i nie wyjdzie. Natomiast ja też sam przy okazji coś spróbuję powyciskać, poprostować ręce. Może założę ruską turbinę, żeby tylko podtrzymać sobie jakiś większy ciężar i tyle. No to y, lecimy. Lecimy. Jak wiecie, mam ogromny problem z wyprostowaniem tej ręki. Nawet nie jestem w stanie jej wyprostować. Wręcz nie tyle o samo wyprostowanie chodzi, co odwodzenie. I przykładowo, jak ja teraz stanę i będę patrzył w lewą stronę i będę do góry dawał prawą rękę, to według mnie, mojego odczucia, ta ręka już jest prosta. Popatrzę na nią i wiem, że ona prosta nie jest. Jedynym warunkiem, który zmienia to, że ja jestem w stanie wyprostować tą rękę, bo nie wyprostuję jej ani tak, ani tak, w żaden sposób, ale jest coś takiego, że złapię sztangę i kiedy ja złapię sztangę, dobra, weź, mogę rękę wyprostować. Na początku E, dużo osób nad tym rozkminiało, co się tak naprawdę dzieje, że e, nie jestem w stanie wyprostować tej ręki i praktycznie nie, nie powinienem, ponieważ nie ma tam głowy długiej, nie ma głowy przyśrodkowej, jedyne co tam zostało, nie ma tam ścięgna, nie ma przyczepu. Jedyne co tam zostało, to został tam mięsień łokciowy. Mały, który małą rolę odgrywa tak naprawdę w prostowaniu e, ramienia, a jednocześnie zaczyna on przejmować rolę e, prostownika. I teraz e, mózg, czyli obie półkule synchronicznie dają sygnał, że ta ręka ma być wyprostowana, bo nauczyły się tego jednego ruchu i on ten ruch musi wykończyć. Jest on okropnie bolesny, ale daje radę wyciskać. Co prawda większy ciężar yy, nie doprostowuje. Obecnie jestem gdzieś na stu dwudziestu kilogramach, które jestem w stanie wyprostować w tej ręce. Wiąże się to, tak jak mówiłem, z ogromnym bólem, ale myślę, że będę z czasem dokładał. Natomiast y, sprawność tej ręki, y, z tego co mówił lekarz, to będzie prawdopodobnie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, ale to wiecie jak jest, że lekarze niejednokrotnie mówią tak, a tak, a ciało samo ludzkie samo w sobie potrafi o wiele więcej osiągnąć, nie? Dopóki bólowo będę wyrabiał, to będę wyciskał do pełnego wyprostu. Natomiast jak pójdziemy wyżej i ból będzie zbyt duży, żeby rękę zablokować, to będę robił po prostu z niedoprostem łokcia. Te ruchy mogą wyglądać na takie trzy czwarte, no i w sumie też takie będą. No ale powyżej coś stu dwudziestu chociaż zrobić kilka takich ruchów właśnie na trzy czwarte, żeby to wybicie z dołu dynamiczne potrenować, jednocześnie nie robiąc sobie krzywdy, nie spinając tego, nie sprawiać sobie większego bólu, żeby za tydzień znowu móc powtórzyć jakąś większą objętość i uczyć tej ręki tak naprawdę od nowa e, wyciskania, nie?
Co Grzechu, po dwadzieścia pięć teraz? <laughs> Po dychu, po dychu. Cienias, pierwszy raz wyciskam więcej niż on.
Teraz, teraz cwaniak, kurwa, bo wiesz, że ja powyżej stu dwudziestu nie wejdę, kurwa.
<laughs> No, jak dojdziesz w ogóle do stu dwudziestu. Nie, dawno nie wyciskałem ogólnie, ale yy, boję się tej ruskiej turbiny trochę. Przyznam się szczerze, boję się, że nie zejdę, a jak już zejdę, to nie wyjdę. <laughs> I taka będzie prawda, ale nic, sto dwadzieścia, nie, stuwa, dziewięćdziesiąt, bo po dychu. Dobra, lecimy.
Do dopchania sto dwudzieści zabrakło mi dosłownie zablokowania łokcia. No nie zablokowałem tego łokcia, bo tak jak mówiłem, tam jest, kurde, okropny ból. To nie jest taki ból, który mogę przełamać. Do powiedzmy jakiegoś ciężaru mogę ten ból przełamywać. Przy stu dwudziestu to, to zakłucie było takie, że już po prostu nie miałem siły. Mam nadzieję, że teraz wyjdę na tyle dynamiczne, że zablokuję ten łokieć. To będzie z bólem, bo będzie z bólem, ale będę wiedział, że jest jakiś progres i spróbuję potem coś powyżej stu dwudziestu w górę, ale już bez e, blokowania tego łokcia. Potem założymy sobie mm, któryś ze sprzętów pomocniczych i tak tylko popróbuję. Oczywiście bez szaleństw popróbuję, może więcej izometrii e, właśnie w takim sprzęcie zobaczyć, jak ta ręka będzie się zachowywać, co będzie powiedzmy dla mnie znakiem, prognostykiem na to, czy nawet jeżeli nie będę mógł w stanie wyciskać raf, to będę mógł wyciskać w sprzęcie. No teraz jest właśnie taki czas, żeby to wszystko sobie posprawdzać, bo to odwodzenie w tej ręce ono nie wróci, choćbym nie wiem co robił, ale mogę spróbować dynamicznie przechodzić ten etap właśnie zablokowania tego łokcia. Założę sobie już taśmę na lewą rękę, bo oprócz tego zerwania to w lewej ręce jeszcze złamany nadgarstek. E, czwarty czy piąty tydzień już jest złamany, więc może jeszcze z dwa tygodnie i <laughs> powinien przestać boleć. W każdym razie zakładam tą taśmę, kiedy tylko mogę do każdych ćwiczeń, bo nie da się robić, tym bardziej bicepsu. Na klatce jeszcze daję radę, ale po co? Po co mam temu dopierdzielać? Wolę ją zabezpieczyć, nie? To, co widzieliście, to nie jest tak, że ja zrobiłem coś złego. Ja muszę to przełamywać mimo bólu, przechodzić tą granicę tego bólu, żeby tą rękę prostować. Napierdala mnie to teraz, ale da się to wyprostować. Ten ból kiedyś minie i ja będę tą rękę prostował. A teraz mi się chce kurwa beczeć. Ach,
sto pięćdziesiąt kilogramów, ostatnia seria rozgrzewkowa, e, od której tak naprawdę zależy odblokowanie, że tak powiem, mojej głowy pustej. Jak pójdzie fajnie, to e, trochę te wszystkie wątpliwości przed turbiną ruską miną. Tymczasem zakładam sobie najlepsze e, ochraniacze, ochraniacze, taśmy na nadgarstki i kładę się pod kurwa ciężar.
Okej, moja rola dzisiaj opiera się na, na, na pomocy Grzesiowi i Tomkowi, gdyż mój trening docelowy jest w sobotę u Grzesia jako ostatni sprawdzian przed Mistrzostwami Europy. Po krótkiej przerwie były problemy, trzeba było się ustabilizować z formą, z pozycją, więc wspólnie jakoś dążymy do tego i sobotni trening będzie wyznacznikiem tego, na ile mnie będzie stać dziewiętnastego czerwca w Niemczech. No ale ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, dosyć czuję się na siłach, mimo wieku już weterana. Trzeba będzie walczyć z seniorami, bo tak sobie zażyczyłem i myślę, że, że pomoc i całokształt całej grupy da wyniki tego.
Tego się obawiałem, że ta sto pięćdziesiąt pójdzie tak, yy, że niby tego nie czułem. Fajnie ze-, zszedłem, <laughs> zeszłem, <laughs> zszedłem. Minimalnie zatrzymałem, ale do góry strasznie niestabilnie, czyli jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale mam nadzieję, że się rozkręcę. Stabilizacji ani żadnych mobilizacji nie robiłem, bo się w robocie płyt gipsowych nadźwigałem, a tymczasem mój podopieczny sto trzydzieści kilogramów, jego rekord życiowy. Dasz radę, Grzegorz, dasz radę.
Słuchajcie, to nie jest ból, który miałby coś uszkodzić, tak jak mówiłem. Ból, który miałby mi coś uszkadzać, miałby mi... Tu już uprzedzam komentarze, że po co robić, jak cię boli, bo to jest ból, który mógłby mi coś zrobić, to jest ból podczas fazy ekscentrycznej, rozciągania, czyli naderwanie, zerwanie, a to jest ból tylko w samej tej końcowej fazie wyprostu, czyli coś jakby tam, bo to zerwanie było ewulsyjne, czyli z kawałkiem kości, gdzieś jakby tam jest kawałek kości i on przy samym tym docisku mnie po prostu boli, okropnie piecze. Za sześć dni jestem u ortopedy, zobaczymy dokładnie, co się tam dzieje, kiedy już nie ma opuchlizny i wtedy będziemy działać. Natomiast widzicie, dynamika tego jest kurwa taka, że no, no kurwa, no, coś z tego będzie jeszcze, nie?
Moim zdaniem różnica między Monsterem a tą turbiną ruską no jest dosyć znacząco, gdyż, gdyż Monster ten potrójny mo jest bardzo sztywny, Yy, posiada mocne przeszycia takie i dopóki on się nie wyrobi, jest też sztywny. Ta turbina dosyć jest elastyczna i musi być delikatny rodzaj, in, rodzaj gumy, inny materiał, bo naprawdę z dołu te zabranie i wykończenie całego ruchu jest o wiele elastycznie, elastycznie się zaczyna cały ruch i dynamiki się nabiera, a w tych monsterach potrójnych czasami jest brak tej dynamiki, jak on jest jeszcze na początku sztywny, a później z czasem wiadomo, to jest materiał, poddaje się, wyrabia i już nie daje tyle, ile powinien dawać. Akurat Tomeczek teraz przetestował pierwszą warstwę i wszyscy my są w szoku. Także czekamy na dalszy bieg wydarzeń. Czym większa warstwa, tym większy ciężar możesz się bawić, nie? Bardzo, bardzo trzeba mieć silne ręce do tego, bo gdyż ruch taki w takich gumach może się okazać bardzo niestabilny, jeżeli nie jesteś wytrenowany. Jeżeli jesteś wytrenowany, to dasz sobie rady. Do przełożenia, jeżeli gość potrafi zrobić dwieście dwadzieścia raf, a w gumie potrafi zrobić czterysta sześćdziesiąt, no to jest masakryczne przebicie, nie spotkałem się z takim wynikiem. I wiadomo, połowa, połowa baranów, którzy się nie znają, będą opowiadać, że nie wiadomo, co to jest. Ale zapraszam założyć, przetestować, wtedy się zmieni zdanie.
Tak jak myślałem, na dwóch warstwach yy, dwieście niestety nie zejdzie. Znaczy pewnie by zeszło, ale yy, strasznie ciężko i najprawdopodobniej by mi to uciekło albo na brzuch, albo na twarz. Dlatego wolałem to odłożyć. Yy, dokładamy ciężaru, dajemy dwieście dwadzieścia i zobaczymy, co teraz pokażę. Jeżeli w ogóle coś pokażę, chociaż mam nadzieję, że to wycisnę.
To by było o wiele mocniej, o wiele dynamiczniej, tylko tu już było ciut paniki na samym dole. E, albo widać tą przerwę od koszuli, bo jak trenował w koszuli, to wtedy nie było tej paniki, już wiedział, że musi to wyczekać. Natomiast tutaj idziemy wyżej, nie? Idziemy wyżej. Kurwa, jakby tak trzy paki zrobiło, ja.
Już głowa, głowa, a to musisz umiejętnie wyłączyć myślenie. Tu jest ekspert od tej dziedziny, rozumiesz?
Zrobimy tak, ćwiarę, dalej na podwójnej warstwie, e, ale Tomek założył to bardzo nisko, bo za łokcie, żeby się ułożyć lepiej. Natomiast teraz założy to na łokcie. Teraz to założy na łokcie. Trochę będzie spanikowany, ale musi mieć w głowie to, że my jesteśmy z boku. Dlatego też y, przyszedł Paleciok, jestem ja, jest Tomek z tyłu. Bez paniki opuścić sobie to, dwieście pięćdziesiąt kilo powinno naprawdę wystrzelić w górę jak proca. Tylko żeby nie spanikował, taka jest prawda. No i potem możemy iść wyżej, nie? dwieście pięćdziesiąt niby opuścił, ale mówi, że zupełnie tego nie kontrolował, dlatego musi sobie dać niżej. Pod łokcie to tak.
O!
Damy większy ciężar pod łokcie, ale spróbujemy już ten potrójny. Jak to nie pójdzie, to odpuszczamy.
Nie.
Bo jest cipa, no nie daje rady, nie? Że co, <laughs> bo chyba, że zrobi trzysta, nie?
Czysta.
trzysta.
Czysta. Strasznie niekomfortowa pozycja, ustawienie. Yy, jak to mam za wysoko na łokciach. Nie potrafię tych łokci naprawdę roz, yy, otworzyć tego ramienia. I, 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 i naprawdę ta sztanga, kontrolowanie spadła na mnie po prostu i, i no nie, nie było nawet szans, żeby to wycisnąć, także yy, idziemy wyżej, nie wiem ile, nie patrzę nawet. Taka zagrywka psychologiczna.
A powiedz, że oporuje to mniej niż koszula, nie? Dla tych, którzy myślą, że koszula jest banalna, to oporuje o wiele mniej.
Oporuje, oporuje mniej, op, op, oporuje o wiele mniej, yy, o wiele swobodniej można z tym zejść, ale yy, no ciężej jest wyjść, <laughs> po prostu ciężej jest wyjść i wszystko mnie boli od tego, nic. Idziemy wyżej, zobaczymy, co będzie dalej.
Trzymaj ją, Tomek, niech on się wkręci do klatki, ustaw się to na...
O, o ładnie, teraz.
Dawaj.
Trzymaj.
Wdech. Nie!
Dawaj, dawaj!
W miarę stabilnie, uciekał troszeczkę na lewo. Natomiast ten sprzęt działa tak, że on daje więcej, im bardziej się go rozciągnie. No jak to guma. Powiedzmy, że jest to łuk cięciwa, ona się musi napiąć, żeby wystrzelić mocno, z samego dołu. Natomiast do samego dołu on by z tym po prostu nie zszedł, bo mu powyginało po prostu ręce. To jest tak, jakby założył teraz bez przygotowania podwójną koszulę yy, i schodziłby w dół i po prostu czułby, że za chwilę ręce strzelą. Pójdą się paść, ręce się połamią. Paleciok, co chcesz powiedzieć, powiedz?
Tak, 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 bardzo ładne podejście.
Tak. Marcin próbował, ale tego nie nagrywaliśmy, bo się zesrał na ławkę.
I trzeba było sprzątać. Także koniec końców wychodzi na to, że taki sprzęt jest tylko dla jednego pojeba, czyli czekajcie, aż ja wrócę.
No. E, jeszcze parę, parę słów ode mnie. Wiedziałem, że tak to wszystko wyjdzie, ale wiedziałem, że da, wiedziałem, że tak będzie. I ten... E, duży ciężar naprawdę. E, jeszcze za duży jak dla mnie, bo jak zwykle się obsrałem. Ale fajne doświadczenie, fajnie sobie potestowaliśmy i przygotuję ręce pod wyciskanie w koszuli, w ogóle pod treningi siłowe, bo teraz idzie lato, to trochę się inne, e, inne treningi prowadzę, ale nie ukrywam, że na zimę, jesień e, będziemy używać tej turbiny, myślę, więcej. Nic, to tyle ode mnie. Paleciok, chcesz coś powiedzieć jeszcze? Nie, on się wstydzi. Dobre, no to nic.
Kończymy odcinek w tym samym gejowym składzie. Dalej w trójkę. Tomek niestety przeżył. E, niestety, miałem powiedzieć, a stety, stety przeżył, bo myślałem, że skończymy we dwójkę. Marcin na szczęście pomógł. On myśli, że ma większą łapę ode mnie. To. Jak łapa.
A, a, oni, a oni myślą, że mają większą łapę ode mnie.
Moja, moja łapa, moja łapa jak jego głowa. W każdym razie, no co, no... Są dwie osoby tutaj, które mogą rywalizować z tym sprzętem i to jestem ja i ja. Dobra, pierdolimy głupoty już. Subskrybujcie kanał K F D, mój kanał. Dobra, Paleciakowi też zrobię przysługę. I Marcinka kanał też.
E, ale mój kanał też.
Tomek już nie ma kanału, bo mu usunęli.
Jak, jak nie mam?
Nara.
K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc...